Jak wyczyścić kamerę cofania w Mercedesie? Bardzo prosto. Jak wiecie, w Mercedesie dopiero uaktywnia się kamera, jeśli włączymy wsteczny. Yy, tak więc jak ją wyczyścić? Normalnie bierzemy na P, wchodzimy w ustawienia, ustawienia pojazdu nie, wchodzimy na dół, ustawienia systemu, następnie kamera cofania, otwieranie osłony kamery. Otworzyła nam się kamerka, możemy teraz z tyłu śmiało iść i ją ładnie wyczyścić. Kamerkę mamy, jak widzicie, bardzo brudną, już przez ileś czasu nie była czyszczona. Tak więc tak to wygląda.